Zbierałem się do tego tematu długo, ale w końcu postanowiłem zrobić odcinek o awarii warszawskiej oczyszczalni ścieków czajka. Co tam się stało i jakie to będzie miało konsekwencje? Zapraszam na kolejny odcinek mojego wideobloga. Zanim zacznę mówić o czajce, chciałem Wam serdecznie podziękować za tak liczne zobaczenie mojego ostatniego wideo o Amazonii. Dzięki temu, że moje materiały są coraz, coraz chętniej oglądane, mogę je robić na wyższym poziomie. Im więcej osób nie ogląda, tym i im więcej osób subskrybuje, tym mam większe możliwości robienia dłuższych i bardziej aktualnych materiałów. Dziękuję tym, którzy mnie już subskrybują i zapraszam tych, którzy jeszcze tego nie robią, do śledzenia mojego kanału. Zarówno Amazonia, ten temat z Amazonią, jak i Czajka ma jedną wspólną cechę. Są blisko polityki, a to utrudnia dotarcie do źródła problemu. A nawet jak do źródła się dotrze i nawet jak się spróbuje jakoś wyważyć rację, można dostać pogłębienie powie o toby dwustron. W przypadku czajki jednej stronie sporu zależy na tym by eskalować zagrożenie drugiej by je ignorować. Chcę wierzyć że wszystkim zależy żeby jak najszybciej problem rozwiązać i na tym by Wisła była czysta. Pierwsza sprawa to pytanie co tak właściwie tam się stało? Precyzyjniej mówiąc, to nie w oczyszczalni doszło do awarii, tylko w drodze, jaką ścieki pokonują, zanim trafią do oczyszczalni. Oczyszczalnia Czajka znajduje się na prawobrzeżnej Warszawie, a ścieki z lewobrzeżnej muszą się tam dostać rurociągiem pod dnem Wisły. I to ten rurociąg się rozszczelnił. Jak widzicie, pod dnem Wisły prowadzą dwie rury, a nie jedna. Ta druga jest nitką awaryjną. Tyle tylko, że ona także uległa awarii. Ścieków było coraz więcej, bo przecież nie sposób odciąć ludziom wodę, więc nie było wyjścia. Ścieki trzeba było po prostu przekierować do rzeki. Jak to się stało, że w jednym momencie awarii uległa nitka główna i ta awaryjna? Ta dodatkowa, pojawia się tutaj dużo informacji, jak na przykład taka, że sam projekt tej części instalacji był błędny. Co więcej, już na etapie projektowania zwracano podobno na to uwagę. Wiele wskazuje także na to, że błędne było także, czy błędy były także popełniane na etapie budowy. Mówi się także, że awaryjna nitka nie miała odpowiednich przeglądów i w ogóle nie była serwisowana. Jeszcze ciekawszym wątkiem jest ten, że kolektory zostały wybudowane na zbyt małą ilość ścieków. Że nie wzięto pod uwagę w ogóle wody z deszczówki. W efekcie ciśnienie, jakie w tych kolektorach panowało, było zbyt wysokie. I rzeczywiście mm, rozerwanie rury nastąpiło tam pod ziemią czy tam pod dnem wisły nastąpiło właśnie w wyniku wysokiego ciśnienia. Nie ma dzisiaj jednej oficjalnej wersji dlaczego doszło do awarii i dlaczego uszkodzeniu uległ także system zapasowy. To tym dziwniejsze że w zasadzie instala, instalacja ma zaledwie kilka lat i była nawet jak na nowoczesną oczyszczalnię kosmicznie droga bo kosztowała grubo ponad 3 miliardy złotych. Drugie pytanie, co konkretnie trafia do Wisły? I odpowiedź jest w zasadzie dość prosta. To co z pralek, zlewów i toalet trafia do kanalizacji. Niektóre źródła zaznaczają, że do Wisły trafiają także np. tampony, podpaski, patyczki do uszu czy nawilżane takie materiałowe chusteczki. W sumie około 120 litrów na dobę na mieszkańca, bo tyle średnio produkujemy ścieków. Ale to nie wszystko. Do czajki trafiały także ścieki przemysłowe z ponad 100 firm. W ściekach przemysłowych opowiem jeszcze za chwilkę. Wszystkich ścieków jest kilka metrów sześciennych na sekundę, czyli kilka tysięcy litrów na sekundę. To dużo? Nie, nie bardzo wiem jak odpowiedzieć na to pytanie. To może 1, może 2% przepływu wody. Innymi słowy ścieki są już w Warszawie rozcieńczane kilkudziesięciokrotnie. Yy, jakie dokładnie będą konsekwencje dla ekosystemu? To, do, to się dopiero okaże, tego się dopiero dowiemy. Każdy dzień to około 260 metrów sześciennych ścieków więcej. Zanim dopłyną do Bałtyku, część z tych y, ścieków y, ulegnie biodegradacji. Ale reszta, szczególnie te chemiczne, są ogromnym zagrożeniem dla, dla ekosystemu i Wisły i Bałtyku. Trzeba się spodziewać rozrostu brunatnic i sinic, czyli w konsekwencji znacznego obniżenia ilości tlenu w morskiej wodzie. Bez tlenu ryby nie będą i zresztą nie tylko w morskiej, ale także w tej rzecznej. Bez tlenu będzie mniej ryb, a bez, a z mniejszą ilością ryb zagrożone będą foki bałtyckie, morświny, ptaki. W skrócie, awaria kolektorów czajki zmniejszy bioróżnorodność. I Wisły, i Bałtyku. Na niekorzyść działa to, że mamy obecnie bardzo niski poziom wisły, a to znaczy, że część zatrutych osadów będzie opadała na dno rzeki i minie sporo czasu, zanim się oczyszczą. Na korzyść działa to, że kończy się lato, temperatury będą spadały, a poziom wody będzie rósł. Ten wzrost wody ma jednak jedną negatywną konsekwencję. Ta część ścieków, które płyną w zawiesinie, osadza się nad brzegiem i szczególnie w tych miejscach, gdzie rzeka jakoś zmienia swój kierunek. A to znaczy, że gdy poziom wody będzie się podnosił, zanieczyszczenia te będą, będą wypukiwane, będą uwalniane. To znaczy, że nawet gdy zrzut ścieków się zakończy, w tym, nawet gdyby się zakończył chociażby w tym momencie, zanieczyszczenia w dół rzeki będą płynęły jeszcze długo, długo. Na korzyść działa to, że Wisła jest dziką rzeką, nie jest wybetonowana em, od brzegów po samo dno, a łachy piasku i mielizny działają jak natula, naturalny filtr fizyczny. Na ogromną niekorzyść działa to że w ściekach oprócz zanieczyszczeń organicznych znajdują się także tzw. biogeny czyli np. pierwiastki takie jak azot czy fosfor. Nie ma naturalnych procesów które usuwałyby fosfor z wody a jego spore ilości znajdą się w rzece wraz, znajdują się w rzece wraz z detergentami których używamy. Większym problemem niż detergenty mogą być jednak ścieki przemysłowe i tutaj pojawia się dość znacząca różnica zdań pomiędzy Urzędem Miasta i Inspektora, Inspektoratem Ochrony Środowiska. Kilka dni temu po awarii generalny inspektor ochrony środowiska oświadczył, że wykrył i to jest cytat poważne zagrożenie którego źródłem są ścieki z ponad 100 firm ścieki, które, w których ma się znajdować ołów, kadm, rtęć, chrom a nawet substancje ropopochodne. Te pierwsze to bardzo groźne dla zdrowia metale ciężkie. Te drugie to substancje np. rakotwórcze. Inspektorzy opublikowali listę tych firm, bo twierdzą, że takie trucizny właśnie trafiają do Wisły. Tyle tylko, że służby miejskie twierdzą, że to niemożliwe, a w zasadzie użyto nawet takiego stwierdzenia, że zagrożenie metalami ciężkimi nie zostało potwierdzone. Nie do końca wiem, jak to zdanie interpretować, bo chwilę później miejskie przedsiębiorstwo Wodno-kanalizacyjne Warszawy potwierdziło, że rzeczywiście w tym co wpada do wisły są ścieki przemysłowe, ale stanowią tylko 2% wszystkich ścieków. I znowu nie wiem, jak to interpretować. Zresztą rozbieżności jest znacznie więcej. Na przykład, warszawski samorząd twierdzi, że ozonowanie ścieków, zanim trafią one do rzeki, zabija w nich 90% bakterii. A z kolei inspekcja sanitarna, która pobrała próbki wody w płocku, a więc jakieś 100-120 km dalej, stwierdza i to znowu cytat wysokie zanieczyszczenie bakteriała, bakteriami kałowymi. Kto mówi prawdę, a kto kłamie? Podsumowując, lada moment ma działać, a może już działa, zapasowy rurociąg wybudowany na moście pontonowym. Dzięki niemu ścieki z lewobrzeżnej Warszawy trafią bezpośrednio do oczyszczalni z ominięciem tego uszkodzonego tunelu pod wisłą. Czy będzie ten rurociąg w stanie przepompować wszystkie ścieki? Nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że nie będzie on mógł działać długo, że to tylko rozwiązanie tymczasowe. Ilość ścieków jaka trafiła do Wisły jest ogromna i może wynosić około 2 miliardów litrów. Rada Naukowa Polskiego Klubu Ekologicznego określiła to wszystko mianem katastrofy ekologicznej. Dziwi mnie jak niektórzy bagatelizują Temat, bo gdy przed 2012 rokiem czajka nie działała, a ścieki z lewobrzeżnej Warszawy po prostu spływały do Wisły, mówiliśmy właśnie o katastrofie ekologicznej i o tym, że Wisła jest najbardziej zanieczyszczoną dużą rzeką w Europie. Awaria, z którą mamy do czynienia, jest poważna. Ale przed rokiem 2012 e, ta kryzysowa sytuacja była codziennością. E, nie rozumiem w związku z tym nadmiernie emocjonalnych reakcji tych, którzy dzisiaj krzyczą i porównują Warszawę do Czarnobyla. Przecież przed rokiem 2012 nie bili na alarm. Nie rozumiem ani tych, którzy mówią, że w zasadzie niewiele się dzieje, bo rzeka sama się oczyści, ani tych, którzy twierdzą, że przeżywamy Armagedon. Ani jedni, ani drudzy, a w zasadzie postawa ani jednych, ani drugich nie pomaga w rozwiązaniu i w zrozumieniu problemu. A jeszcze jedno. Woda w kranie jest czysta, bo w Warszawie jest pobierana z Wisły kilka kilometrów przed miejscem zrzutu ścieków. A nawet gdyby tak nie było i to dotyczy kolejnych miast na Wiśle, ta woda do picia przechodzi przez restrykcyjny i monitorowany mocno system uzdatniania, więc nie ma się co martwić. Zapraszam Was na Instagrama Tomasz Rożek, no i moje ulubione hasło, nauka to lubię, na Facebooku i YouTube.